Cześć, witam się z Wami w dzisiejszym filmie o rzeczach. Jest to podsumowanie marca i rzeczy, które kupiłam w marcu. Pierwsze dwie rzeczy to są rzeczy z Ikei i jest to kolaboracja Ikei i Marimekko. Bardzo mi się podobały te rzeczy i zobaczyłam je na Instagramie właśnie początkiem marca. Przede wszystkim, znaczy przede wszystkim, no, kupiłam sobie tę torbę za sześć złotych i byłam w niej parę razy już na basenie, ona ma zamek. No i w ogóle super jest ten, ugh, dźwięk okropny, ale super jest ten wzór. I drugą rzeczą, którą zamówiłam, to koc plażowy, którego jeszcze nie odpakowałam, bo uznałam, że zrobię to dopiero w momencie, kiedy będę go brała na plażę i będę mogła na nim usiąść i się położyć, a póki co jest no, nadal zapakowany w ten rulon. No i mieszkam nad morzem, a nie mam takiego, wiecie, fajnego, w sumie to nie jest koc, tylko ręcznik taki plażowy. Nie miałam takiego ręcznika i w momencie, jak go zobaczyłam, to uznałam, że to będzie mój ręcznik nad morze, nad którym mam w planach, mam nadzieję, że już niedługo coraz więcej czasu spędzać na kocu, a później w lecie kąpiąc się, bo bardzo to lubię. Więc no, nie będę go rozkładać, ale taki też ma wzór. Kolejną rzeczą, dobra, to jest rzecz elektroniczna i jest to rzecz do reperowania ubrań, jest to golarka do ubrań po prostu. Z racji... A, Boże, już by mi wypadła. Z racji tego, że sporo rzeczy, no właśnie, że ja kupuję, że nie, nie kupuję w ogóle nowych ubrań i to już tak od kilku lat jestem jakby w tym postanowieniu. Kupuję jakby rzeczy używane, więc... A nie miałam w ogóle takiej maszynki. Miałam ją kiedyś, ona... Później myślałam, że ona działa, nie działała w ogóle, ale to już taka naprawdę kilkunastoletnia. I kupiłam sobie taką porządną z SteamOne. Ona była polecana i też miałam okazję ją przetestować, no i jest naprawdę dobra. I w ogóle ta końcówka, o, fajnie. Yy, chyba jej nie wyczyściłam <laughs> wcześniej, ale ta końcówka, jak się zdejmie to, jest bardzo dokładna i nawet takie drobne rzeczy i koszule, gdzie są właśnie te, te kulki, no to super jakby to, także, że taka bardzo porządna maszyna. Ona jest ładowana przez kabel U S B, więc też nie trzeba do niej baterii ani nic takiego. Mogę ją zdecydowanie polecić i używałam jej już wielokrotnie w marcu, bo reperowałam ubrania i w ogóle tak dbałam o nie, ale z drugiej strony też w momencie, kiedy ma się taką kapsułową szafę i ma się mało rzeczy, no to nie wiem, czy coś takiego jest potrzebne. Myślę, że jakby wtedy można sobie po prostu, nie wiem, pożyczyć od koleżanki żeby zrobić swetry na jesień i je wygładzić, no ale ja z racji tego, że też kupuję rzeczy w lumpeksach, no to po prostu częściej mi to jest potrzebne i miałam takie często poczucie, że brakuje mi właśnie golarki do ubrań, a nie chciałam takiej, chciałam po prostu mieć porządną i sprawdzoną, bo uznałam, że będzie mi dłużej służyć. I mogę ją polecić, chociaż no ona była droga, bo ja za nią zapłaciłam sto pięćdziesiąt złotych, a można jakby kupić golarki do ubrań już chyba od trzydziestu złotych, więc no raczej taka rzecz, bym powiedziała, premium. Chociaż pewnie i tak na pewno są jeszcze droższe, ale, ale ogólnie polecam. E, następna rzecz to książka. E, jest to książka, e, są to Kroniki dziwnych bestii i jest to książka, którą przeczytałam w, w marcu. Wydawnictw-, wydało ją wydawnictwo Tajfuny, bo w ogóle mam dużo mam książek z tego wydawnictwa, raczej się też staram tak czytać je, jak coś wychodzi, to, to kupuję i y, czytam. Jest to książka, która bardziej przypomina opowiadania niż powieść, mimo tego, że jest to powieść. Autorka tej książki jest jednocześnie zoolożką i pisarką, taką niedoszłą trochę zoolożką. Jest to połączenie światów, fantas- połączenie świata fantastycznego z rzeczywistym. I e, Kroniki dziwnych bestii e, właśnie zostały spisane w ten sposób, że każdy rozdział, trochę opowiadanie jest poświęcone innej bestii. One też w ogóle mają takie piękne nazwy jak Smętnik, Fortunio, Ofiarneusz, Matniszcz, Glordenia, Dalekowzrok, Uroczniak, Młodziak, Wrócidusz. I każda ta historia y, przenosi nas do tego fantastycznego świata, ale w ogóle nie ma się takiego wrażenia, że ten świat jest wymyślony i w sumie daleko jest tej książce do takiej fantastyki. Jest to też połączenie wielu różnych gatunków, jakiegoś bestiariusza, ale też trochę powieści może detektywistycznej, romansu. A to, co mi się bardzo podobało w tej książce, to to, że główna bohaterka jest pisarką i ona jednocześnie jakby możemy zobaczyć cały ten jej proces badawczy, badania bestii i pisania o nich. Bardzo w ogóle lubię ten motyw w książkach prowadzenia właśnie jakichś badań i researchu. To jest jakiś taki mój, sprawia mi to przyjemność czytanie o tym i ogólnie też bardzo, bardzo polecam tę książkę, jest yy, miła i przyjemnie się czyta. No i też wiele jest tutaj wątków takich yy, może też dodatkowych i skłaniających do przemyśleń, ale nie jakoś tak, wiecie, bardzo, nie?
Więc polecam. I teraz przechodzę do haulu lumpeksowego. Znowu to było w Wejherowie. Kupiłam cztery rzeczy. I pierwsza z nich to jest w ogóle hit. To jest oryginalnie zapakowany fashion pack z Bratz. I nie wiem, czy kojarzycie Bratz, bo ja akurat nie miałam nigdy lalki Bratz, ale moje koleżanki miały. I to był taki fenomen, jak oglądałam dokument o Barbie na Netflixie Toys That Made Us, to tam też było to wspomniane, że Bratz jako jedyna marka mm, stała się w, w latach dwutysięcznych konkurencyjna dla Barbie. Mało tego, że konkurencyjna, to jakby jej y, przebiła Barbie w taki sposób, że jeśli chodzi o akcje firmy i tak dalej, stała się dużo bardziej popularna właśnie w latach dwutysięcznych. No i też to, to co było ciekawe, no to jest akurat um, fashion pack dla Baby Bratz. I no tu jest w ogóle ten tekst, że before um, they were Bratz, they were Bratz babies. No i jakby to y, też było dla tych takich lalek mniejszych, a nie dla tych normalnej <laughs> wielkości. W każdym razie w Bratz chodziło o to, że Bratz były takie super cool i były raczej dla starszych dziewczyn i tam no jakby one imprezowały i w ogóle, a Barbie no to była taka, wiecie, mama i w ogóle też zawsze Barbie była biała, no dopiero tam to później zaczęło się zmieniać, dużo później, trochę za, no w sensie za późno, o wiele za późno, ale to, to jakby był, był taki serial Bratz T V i to gdzieś leciało na, to też było tak dla starszych osób i była tam taka scena, że Bratz jadą autem i słuchają muzyki, w ogóle jest tak cool bardzo i potrącają Barbie.
O M F G, guys, we killed somebody's grandma.
I think it's Barbie. The Bratz killed Barbie?
And not just with market share this time. Heyo!
True that. Good one.
No i one wychodzą w ogóle z tego samochodu i jedna z nich mówi, że oh my god, ktoś y, potrącił y, babcię czyjąś, a to <laughs> była Barbie. I no i właśnie chodziło o to, że to był ten spór, że też Barbie się stały taką zabawką dla małych dziewczynek, tak jakby były tradycyjne i w ogóle. No a Bratz to jednak um, też jeśli chodzi w ogóle o ubrania i o modę, no to to jakby zupełnie był inny poziom. No i słuchajcie, znalazłam taki oryginalnie zapakowany fashion pack w lumpeksie za szesnaście złotych i nie mogłam go nie kupić, bo w ogóle bardzo rzadko się zdarza, że coś, co ma dwadzieścia lat, jest oryginalnie zapakowane w pudełku.
Można to znaleźć w lumpeksie, więc po prostu oniemiałam, jak to zobaczyłam. I kupiłam. <laughs> Więc Bratz Fashion Pack. Tak wygląda. Pozostałe rzeczy to, to może trochę dziwna rzecz. Kupiłam taką serwetkę wielkanocną, <laughs> wyszywaną, haftowaną, przepraszam, haftowaną przez kogoś. Muszę ją wyprasować i tak zostajemy na święta w Gdańsku, więc to będzie jakiś taki element świąteczny, kurczaki, jajka i te sprawy. Tylko właśnie muszę ją wyprasować i chyba też ją zrobię tą maszynką, bo tutaj ma takie, ale jest wyprana, więc dlatego taka pomięta. Następna rzecz to bluza i znowu jest to bluza z tego materiału, z którego już mam dwie bluzy, ale tym razem jest to bluza nierozpinana. I jest to bluza vintage, co ciekawe, bo wydaje się, w sensie, że taka vintage, że z lat osiemdziesiątych najprawdopodobniej, co można rozpoznać po metce. I ona oprócz tego, że ma w ogóle taki krój bardzo y, boxy, tak się to chyba nazywa, to miała tutaj też w ramionach te pufki, więc to jest typowy taki e, typowy modny element właśnie górnej warstwy ubioru w latach osiemdziesiątych. Ja to wyprułam, bo to jakby bardzo jest dziwne takie mieć ramiona tutaj jakby takie bufiaste. E, no i właśnie tutaj jest też taki haft, bodyguard, no i super mi się w niej chodzi. Właśnie to, że ona ma taki kształt tutaj, że jest krótsza, to już też y, chodziłam w niej we vlogach, więc mogłyście ją tam zobaczyć. Y, dwie kolejne rzeczy, a to chyba nie mam ich tutaj. Kolejna rzecz to strój kąpielowy. W końcu udało mi się znaleźć w lumpeksie jednoczęściowy sportowy strój kąpielowy, taki z Adidasa, który jest na mnie dobry. I wydawało mi się, że on będzie jakiś ogromny i że do niego nie wejdę. Ale później jak już yy, go wyprałam i przymierzyłam, to okazało się, że jest taki na styk, więc ja po prostu mam jakieś chyba dziwne wyobrażenie i zawsze kupuję za małe stroje kąpielowe, mm, ale już byłam w nim też na basenie i pływałam i w ogóle no super, super mi się wygodnie pływało, dużo lepiej niż w takim bikini zwykłym. No i co, zapłaciłam za niego dwa złote, więc idealnie. No, ale no jest to taki jakby zwykły po prostu sportowy strój kąpielowy z Adidasa. I ostatnia rzecz, którą kupiłam, to kupiłam taki płaszcz struksowy w lumpeksie. Jeszcze w nim nie byłam. On jest trochę dziwny, jest długi i jest to taka vintage Zara, można poznać po metce, no taka stara Zara, pierwsza Zara można powiedzieć.
Ja nie kupuję nawet w lumpeksie zazwyczaj rzeczy z sieciówki, ale ta met, w sensie to, że ten, ta rzecz była taka dziwna i że ta metka już była naprawdę taka stara, że to jeszcze mi się wydaje, że przed latami dwutysięcznymi. On wygląda tak. O właśnie, tu jest nawet napisane, że Zara Basic. No i zobaczę, zobaczę co z nim, bo ym, ja właśnie lubię takie długie rzeczy, takie długie płaszcze kupować, a później tak średnio w nich chodzę, już tak raz zrobiłam, one zajmują tyle miejsca. No ale ym, zawsze jeśli się okaże, że jednak w nim nie chodzę, to mogę go sprzedać, więc nic nie stracę na tym, ale spróbuję go przymierzyć. Jest strasznie pomięty, bo jest wyjęty z prania, no ale tak oto wygląda. No i to wszystko na dziś. Dziś dziewięć rzeczy, które kupiłam w marcu, z czego cztery na dziewięć rzeczy jest nowych, pięć jest używanych. Więc bilans nadal jest taki, że więcej jest rzeczy z drugiej ręki niż tych nowych. Do zobaczenia w kolejnym filmie i dziękuję, że oglądacie. Pa!